No, siemanko widzowie, z tej strony K5 Tura i nagrywałam to już piąty raz, dlatego że się OBS zacinał. Oczywiście go naprawiałem, restartowałem, żebyście mieli jak najlepszą jakość, więc proszę teraz, żeby odcinek się udał. W takim razie na początku samym chciałem pokazać Wam listę obserwujących, która w ostatnim czasie przeszła, a jeżeli Wy wzięliście, zasubskrybowaliście ten kanał, a lista się do tej pory nie pokazała, to znaczy, że nie macie albo włączonych subskrypcji publicznych, albo ten odcinek jest nagrywany wcześniej, niż był publikowany. Więc dziś co dzisiaj będziemy robić? Mianowicie mamy mieć update dzisiaj i to o godzinie gdzieś 18. Znaczy, przepraszam, nie dzisiaj, jutro. Więc ja nie mam żadnych petów z Rainbow Coin piątką. Dzisiaj sobie poenchantujemy trochę, więc zaraz zaczynam enchantować, a wy macie przyspieszenie.
Dobra, widzowie, poenchantowałem trochę, ale teraz sobie załóżmy te pety. Wziąłem niektóre z innymi enchantami, dlatego że one już nie chciały mi siadać na Rainbow Coiny, więc no trudno się mówi. Ale teraz wezmę jakieś teraz takie dobre z tych, co mamy, te piksele, Dark Matter. O, Max Pet. Więc tak wygląda nasz skład aktualny. Mamy Teamwork, Super Teamworka, wziąłem Rainbow jedynkę, czwórkę, jedynkę, tu Reality, tutaj Rainbow jedynka, Rainbow piątka i takie tam pety. W takim razie chodźmy, teleportujmy się już na nasz Cat Taiga. Jesteśmy już na tej krainie trochę farmić, żebyśmy mieli jak w ogóle na tym nowym update'cie sobie coś zrobić. I myślę, że gdzieś w poniedziałek, nie, we wtorek pojawi się odcinek, w którym będzie jak farmimy, a w niedzielę mamy nową grę zaprogramowaną, znaczy nie zaprogramowaną nową grę, chodzi mi o to, że na niedzielę jest przypisana gra inna niż Pet Simulator X, ale sprawdziłem to i to jest podróbka, całkowita podróbka, ale nie będę wam zdradzał, zobaczycie sobie sami na kolejnym odcinku. I bardzo by mi było miło, jakbyście dali subika i lajka i napisali komentarz, czy chcecie pracę w Gimpie, czy chcecie jak na przykład fajnie zrobić sobie OBS-a. Nie wiem. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim tym subskrybentom, których widzieliście na samym początku. Więc ja kończę odcinek. Trzymajcie się.
No.